Dziś w programie szybkie majówkowe dania. Szef kuchni Rafał Godziemski oraz mistrzyni cukiernictwa Aleksandra Sowa mają dla Państwa bardzo proste pomysły na gotowanie w plenerze i z użyciem sezonowych produktów. Na początek biała kiełbasa w młodych warzywach. Na deser pyszny rabarbar pod maślaną kruszonką. Program zaczynamy od przepisu Rafała Godziemskiego. To szef kuchni z ponad dwudziestoletnim stażem. Ceni kuchnię polską, francuską i włoską, ale gotuje niemal w każdym języku. Sam precyzyjnie dobiera smaki, lubi też eksperymentować. Czas na białą kiełbasę w towarzystwie młodych warzyw.
Na patelnię naleję troszeczkę oleju. Pokroiłem bardzo drobno boczek. Niech się przesmaży. W międzyczasie pokroję kiełbaskę, lekko ją natnę. Taki krzyżyk będzie pięknie wyglądał na talerzu. I następna. Tak przygotowana kiełbaska również ląduje na patelni. Obsmażę ją na ładny, złoty kolor. Z dobrej białej można zrobić naprawdę bardzo fajne potrawy. Myślę, że to będzie jedna z nich. W takich fajnych plenerach na pewno nie będziemy wykorzystywali pięciu garnków, więc wszystko zrobimy na jednej patelni. Kiełbaska pięknie nam się otwiera.
Kiełbaska pięknie nam się zrumieniła, nie za mocno. Na chwilę ją odstawię. Boczek będę smażył cały czas, ponieważ chciałbym uzyskać jak najwięcej smaku właśnie z tego produktu. Potrzebuję czosnek. Dwa ząbki w zupełności wystarczą. Troszeczkę cebuli. Pokroiłem w piórka. Ląduje na patelni. Łyżkę musztardy ziarnistej. Całość zamieszam. Nie będę cebuli mocno karmelizował, ponieważ chciałbym, aby mój sos, który powstanie, był jak najjaśniejszy. Przygotowałem sobie wcześniej młodą marchewkę. Przekroję ją na pół. Lekko ją sparzyłem. Dorzucam na patelnię. Dodam czosnek. Dodam troszeczkę amaretto. Sporą porcję masła. Chciałbym, aby powstał taki dobry, kremowy sos maślany. Odrobina soli. Z dwie łyżki wody. Na koniec szparagi. Moje ulubione grzyby smardze. Oczywiście możemy wykorzystać takie, jakie lubimy. Kiełbaska, aby przeszła smakiem sosu. Całość pogotuję chwilę. Piękny sos maślany otula wszystkie warzywa, kiełbaskę, podkreślając ich smak. Kilka listków tymianku.
Zagotuję. Piękne, kolorowe, plenerowe danie już prawie skończone. Dodam odrobinę makaronu. Danie robi się bardzo szybko. Chodzi o to, żeby zachować właściwą konsystencję poszczególnych składników. Na koniec dodamy rukwię wodną, która złamie smak całej potrawy. Doda lekkiej kwasowości, ale też bardzo pięknie odświeży. Bardzo fajne, delikatne danie. Myślę, że jest gotowe. Na talerz ląduje oczywiście biała kiełbasa, makaron, marchewka, smardze, szparagi. Całość przykryję sosem. Udekorujemy świeżymi gałązkami rukwi wodnej, listek botwinki, troszeczkę pieczonego kopru. I czy biała kiełbasa może być dziełem sztuki? Może być.
Czas teraz na deser Aleksandry Sowy. To, co sezonowe, smakuje najlepiej. Czas na rabarbar pod maślaną kruszonką.
Zaczynamy od skarmelizowania cukru i do rozpuszczonego cukru dodamy kawałki rabarbaru. W międzyczasie doprawimy nasz rabarbar odrobiną cynamonu i dodamy garść rodzynek. I teraz czekamy, aż wszystko nam pięknie zmięknie. I tak przygotowany rabarbar wkładamy do naczyń. Całość przykryję maślaną kruszonką. Żeby deser smakował idealnie, dodam jeszcze na koniec odrobinę jogurtu. Rabarbar z kruszonką i odrobiną cynamonu gotowy.
Więcej informacji o programie na profilu Nożem i Widelcem na Facebooku, a kolejny odcinek już za tydzień.